Siema, elo, dziś zagramy w grę o robieniu szejków. Już w taką graliśmy, co niektórzy z was mogą wiedzieć, ale tym razem zagramy w edycję tą wakacyjną, tam do wakacji chyba jeszcze sporo. Tak mi się wydaje, ale to teraz jest nieważne. Mieliśmy grać z chłopakiem, ale coś tak trochę nie wyszło. To zrobimy tak, wszystkiego po trochu. Kropelka tego, kropelka tego, kropelka tego. No, tak. Przepraszam was najmocniej, że przez chwilę nie mówiłem. No cóż. To teraz dodamy jeszcze tego syrop kokosowy. No i lód. No, tak, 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 tak. Robimy. No. Robimy tak. Uuu, kolorowy. Wyszło coś niezłego to. Kolorowy to chyba spoko. O Jezus. Ja nie wiem, czy ja powinienem pokazywać wam takie rzeczy. Wydaje mi się, że chyba nie powinienem, co mi się tu włącza. O Jezus, reklama, zaraz wyłączę. Uff, o Jezus. Więc, no tak, zrobimy teraz syrop kokosowy z ananasowy i trochę tego. No, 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 no. Mi się wydaje, że będzie z tego coś, wiecie jakiego?
No. Lot. Lód. To teraz będziemy to szejkować. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. No. No, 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 szejkuję. O Jezus! O! Upsi, upsi. Ulala. No.
This is my mom and dad, King and Queen, and this is me, sitting five seats away from the throne. But after
Już wyłączam. Nie wiem, czemu te reklam. Przepraszam, ale się przejęzyczyłam. Reklamy, tak? No to dobrze, dobrze, dobrze. To zrobimy też coś takiego. Proporcje to tam nieważne są. Ważne jest, co właściwie dodajemy. Wtedy po prostu trochę za długo szejkowałem. No. Bo... No, szejkuj to. Jakby co, to żeby wyszło podwójne, nie trzeba klikać tak po środek, tylko w co chcecie. U, pomarańczowo-zielonkawe. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się stało? Nie wiem, co tu się stało. No cóż. Tak czy siak musimy już kończyć, pa.